Witam, co tam masz?
Kwiatuszki, mniszek lekarski,
No a co to z tego będzie?
syropek na zimę.
Zbieramy.
Pomożesz mi zbierać?
Zbieramy.
Okej. Same łebki.
Same łebki, a tu masz z ogonkami masz.
Same. Ale to mam bukiecik dla siebie.
A, a dla widzów?
Też proszę.
O, dziękuję. Dla was. <laughs> Jeszcze się nie rozwinęły do końca. Dopiero zaczynają. Ale warto już ich zbierać. Konieczne są rękawiczki. Bo mniszki brudzą. <laughs>
To już zakończamy. Mamy pięćset kwiatuszki. Rękawiczki takie. Resztę zrobimy w domu.
Właśnie wróciliśmy i teraz pierwsze co, to co robimy z nimi?
Wysypujemy na jakiś papier, na ręcznik, co kto tam ma,
A dlaczego?
żeby pozbyć się ewentualnych robaczków. One sobie wyjdą.
No one chodzą tutaj w nich w środku.
Mhm, tak.
A jak ładnie pachnie.
Tak na dwie godzinki może. Można i dłużej zostawić. Robaczki już powychodziły z kwiatuszków. Oj, niedokładnie ktoś obrywał. Przekładamy kwiatuszki do garka. Zalewamy to litrem wody. Bardzo często stosowany jest ten syrop na ból gardła, w przypadku kaszlu. I na wolnym ogniu tak około piętnaście minut gotujemy. Ugotowane kwiatuszki odstawiamy w chłodne miejsce na dwadzieścia cztery godziny. Cukier i cytrynka będzie nam potrzebne jutro. Kwiatuszki oddały wodzie to, co najlepsze. Teraz wystarczy tylko przecedzić i wycisnąć z kwiatuszków sok. Syrop taki z mniszka, poza właściwościami przeciwzapalnymi i przeciwwirusowymi, ma także właściwości przeciwmiażdżycowe, żółciopędne i odtruwające. Dlatego zachęcam w majówkę wybrać się na łąkę, nazbierać trochę tych kwiatuszków, zrobić właśnie taki syrop. Teraz kwiatuszki odcisnę. Kwiatuszki najlepiej zbierać w słoneczny dzień i koniecznie przed południem. Kwiaty są wtedy najbardziej otwarte, mają najwięcej smaku i aromatu.
Można użyć takiego woreczka jak ja mam do serów. Można y, przycisnąć przez gazem i wyciskamy to, co najlepsze. Uzupełnię jeszcze sokiem z cytryny, z dwóch cytryn i cukrem. Uff. Przemieszamy i taką miksturę gotujemy od godziny do dwóch. Zależy, jaką chcemy mieć konsystencję. Syrop ugotowany i uważajcie, bo jest bardzo gorący. Przelewam gorący do wyparzonych słoików. Ostatni niepełny, ale to nic nie szkodzi. Pomagamy sobie rękawicą, żeby się nie poparzyć. Zakręcamy i możemy odwrócić. O, ostatni, hop. Tak zostawiamy, aż wystygną nam całkowicie. Wtedy odwracamy z powrotem, układamy gdzieś w spiżarni w zimnym miejscu, ewentualnie jeżeli mamy miejsce w lodówce. Profilaktycznie do trzech łyżeczek od herbaty dziennie możemy sobie zużyć ten syrop. To by było na tyle z mniszkiem lekarskim. Dla Was przygotuję jeszcze kilka syropów z różnych ziół, dlatego oglądajcie kanał, będziecie na bieżąco. Życzę dużo zdrowia, do zobaczenia wkrótce, pa!